Tatiana, nie wiem, czy ja się nadaję na instruktora. Nie wiem, czy to jest dla mnie, ale tak bardzo chcę spróbować.
Jeśli chcesz spróbować prowadzenia szkoleń, to zrób to profesjonalnie, z odpowiednim fundamentem. Szkolenie instruktorskie przygotuje Ciebie do przekazywania wiedzy w sposób poukładany i zrozumiały, bez popełniania błędów, które mogą kosztować Cię reputację. Spójrz na to inaczej. Czy rekomendowałabyś innej kobiecie, żeby zaczynała uczyć się robić rzęsy sama, bez szkolenia, na przykład z YouTube'a? No oczywiście, że nie. Dlaczego? Dlatego, że wiesz, jakie to może być skutki. Podobnie jest z prowadzeniem szkoleń. Inwestycja w szkolenie instruktorskie zwraca Ci się już po 3-4 przeprowadzonych szkoleniach. A co jeśli potem stwierdzisz, że to jest dla Ciebie, że jednak to jest Twoje przeznaczenie? Zaczynasz na tym zarabiać, bo masz kalendarz pełen kursantek, dzięki temu, że budujesz markę osobistą bez konieczności przechodzenia przez wszystkie możliwe błędy i nie psujesz sobie opinii na grupach.
A co jeśli jednak stwierdzę, że to nie dla mnie?
Nic nie straciłaś, pieniądze Ci się zwróciły. Przynajmniej spróbowałaś świadomie, profesjonalnie, zamiast na czuja. Więc pomyśl, czy chcesz nadal stać w miejscu, czy dać sobie szansę na coś nowego?
Nie, no, chcę spróbować i chcę się dowiedzieć, jak mogę zostać instruktorem.
To napisz do mnie wiadomość start. Przygotowałam obszerne wideo na ten temat, które rozwieje Twoje wątpliwości.